Biedroneczki są w kropeczki.
Zapraszamy na bajkę Serce Mamy, opowieść z Doliny Promiennego Poranka. W głębi Doliny Promiennego Poranka, gdzie słońce każdego dnia całowało szczyty gór złotym światłem, a rzeki śpiewały melodie znane tylko motylom i ważkom, żyła sobie dziewczynka imieniem Elka. Elka była radosnym dzieckiem, z oczami jak jeziora, w letnie poranki i uśmiechem, który potrafił rozświetlić nawet najbardziej pochmurne dni. Mieszkała w małym domku z czerwonym dachem, pośród kwitnących jabłoni, razem ze swoją mamą, panią Mileną. Mama Elki była wyjątkową osobą. Nie dlatego, że potrafiła piec najlepsze jagodowe bułeczki w całej dolinie, choć to była prawda. Nie dlatego, że znała wszystkie bajki świata i opowiadała je tak, że nawet sowy przerywały swoje pohukiwania, by posłuchać. Mama Elki była wyjątkowa, bo miała serce tak wielkie, że mogłaby nim otulić całą dolinę. Każdego ranka, zanim koguty zdążyły zakrzyknąć kukuryku, Milena wstawała i przygotowywała śniadanie. Chleb z miodem, mleko z wanilią, ciepłe słowa. Potem razem z Elką szły na spacer przez łąki, zbierać kwiaty, słuchać śpiewu ptaków i uczyć się nazw drzew, które rosły wokół nich jak starzy przyjaciele. Jednak pewnego dnia coś się zmieniło. Elka obudziła się wcześniej niż zwykle. Słońce jeszcze nie zaglądało przez okna, a świat był cicho, jakby zatrzymał oddech. Zawołała mamę, ale nie było odpowiedzi. Wstała z łóżka i boso, z misiem pod pachą, pobiegła do kuchni. Mama siedziała przy stole zamyślona. W rękach trzymała list. Jej oczy były trochę smutne, trochę zamglone, jakby schowały się za cienką firanką wspomnień. Mamusiu? Zapytała Elka cicho. Co się stało? Milena uśmiechnęła się łagodnie i odłożyła list. Nic, kochanie, po prostu dostałam wiadomość z miasta. Potrzebują mojej pomocy w szpitalu. Będę musiała wyjechać na kilka dni. Elka zamarła, ale przecież to zaraz dzień mamy, wyszeptała. Milena przyklękła przed nią i ujęła jej dłonie. Wiem, serduszko, i bardzo chciałabym być wtedy z tobą, ale czasem, by pokazać komuś miłość, trzeba też pomóc innym. Obiecuję, że wrócę najszybciej jak się da. Elka kiwnęła głową, choć w środku czuła, jakby ktoś zasiał w niej maleńki smutek. Wieczorem, zanim zasnęła, postanowiła coś ważnego. Skoro mama nie może być z nią w dzień mamy, to ona zrobi coś, co sprawi, że ten dzień będzie wyjątkowy, gdy tylko mama wróci. I tak zaczyna się wielka przygoda Elki w poszukiwaniu darów, które mogłyby pokazać mamie, jak bardzo jest kochana. Następnego ranka Elka spakowała swój plecak.
Włożyła do środka mapę doliny, mały zeszycik, kredki, kawałek ciasta, które zostało z kolacji i słoiczek z malinowym dżemem, ulubiony przysmak mamy. Przypięła też do torby mały listek, taki sam, jaki mama wkładała jej do kieszeni na szczęście. Dobrze, misiek, powiedziała do pluszowego przyjaciela. Musimy znaleźć trzy najpiękniejsze dary z doliny. Dary, które pokażą mamie, jak bardzo ją kocham. Gotowy? Misiek nie odpowiedział, ale Elka wiedziała, że też jest podekscytowany. Ruszyli najpierw w stronę lasu szeptów. To było miejsce, gdzie każde drzewo potrafiło opowiedzieć historię, jeśli tylko dobrze się wsłuchać. Wśród mchu i paproci Elka spotkała starą sosnę, która pochylała się nad ścieżką jak dobra ciocia. Dzień dobry, stara sosno, powiedziała grzecznie. Szukam daru dla mojej mamy. Musi być wyjątkowy. Może wiesz, co by ją ucieszyło. Sosna zadrżała lekko w podmuchu wiatru, a z jej gałęzi spadła maleńka szyszka, błyszcząca, jakby miała w środku światło. To szyszka pamięci, zaszumiała sosna. Każdy, kto ją dotknie, przypomni sobie najpiękniejszy moment z ukochaną osobą. Podaruj ją swojej mamie, a poczuje twoją obecność, nawet jeśli będzie daleko. Elka podziękowała i schowała szyszkę do woreczka. Ruszyła dalej, czując, jak serduszko bije jej szybciej. Jeden dar już miała. Następnie skierowała się ku górze Echo. To było miejsce, gdzie każda myśl wypowiedziana na głos wracała do ciebie w tysiącu wersji, szeptana przez wiatr, powtarzana przez skały, tańcząca wśród chmur. Kiedy wspięła się na szczyt, stanęła na dużym kamieniu i krzyknęła: Kocham cię, mamo. Po chwili odpowiedziało jej echo: Kocham cię, mamo. Mama, mamo, kochamy cię, mamo. Elka cię kocha. Dziewczynka uśmiechnęła się. Wzięła kredki i zeszycik i narysowała całą scenę, jak echo niesie jej słowa do mamy, jak wiatr przytula te słowa, jak chmury układają się w kształt serca. To będzie drugi dar. Obraz z góry echo, gdzie nawet skały wiedzą, jak bardzo ją kocham, powiedziała z dumą. W dół schodziła ostrożnie, ale z radością. Miała już dwa dary. Został jeszcze jeden, najważniejszy, tylko nie wiedziała jeszcze, co to ma być. Postanowiła poszukać odpowiedzi w mądrym ogrodzie pani Motylki. Była to stara kobieta, która mówiła, że kwiaty mówią więcej niż słowa, a każda roślina ma serce, które można usłyszeć tylko wtedy, gdy się słucha z miłością. Kiedy Elka dotarła do ogrodu, pani Motylka podlewała różowe tulipany, a nad jej głową fruwało tysiąc kolorowych motyli. Witaj, Elko, powiedziała ciepłym głosem. Wiem, po co przyszłaś. Szukasz daru dla swojej mamy. Dziewczynka skinęła głową. Został mi ostatni dar, najważniejszy, ale nie wiem, co nim będzie. Pani Motylka uśmiechnęła się i zaprowadziła ją do końca ogrodu, gdzie rósł jeden, jedyny kwiat.
lśniący złotem, delikatny jak poranny promień słońca. To kwiat wdzięczności, szepnęła. Rośnie tylko wtedy, gdy ktoś ma czyste serce i wielką miłość. Nie można go zerwać, ale można poprosić, by podarował swój płatek. Elka uklękła i zamknęła oczy. Dziękuję ci, mamo, wyszeptała, za wszystko, za to, że jesteś. Za każdy uśmiech, bajkę, przytulenie. Kocham cię całym sercem. Kwiat zadrżał i opuścił jeden płatek, który opadł Elce na dłonie. Błyszczał tak, jakby skrywał w sobie słońce. To był trzeci dar. Elka szła powoli w stronę domu, tuląc w ramionach swój plecak, w którym znajdowały się już trzy dary. Szyszka pamięci, rysunek z góry echo i płatek wdzięczności. Niebo zaczynało się złocić. Nadchodził wieczór, a jej serce pulsowało z dumy i czułości. Kiedy przechodziła przez most trzmieli, mały, drewniany mostek nad szemrzącym strumykiem, zatrzymała się i spojrzała na odbicie w wodzie. Ujrzała swoją twarz, ale coś się w niej zmieniło. Nie była już tylko dziewczynką, która tęskni za mamą. Była bohaterką własnej opowieści, dziewczynką, która potrafiła wyruszyć w drogę, by powiedzieć kocham w najbardziej wyjątkowy sposób. Nagle zza drzew wyłonił się ktoś niespodziewany. Cześć, Elko, zawołał znajomy głos. To był Adaś, jej najlepszy przyjaciel z drugiego końca doliny. Miał rude włosy, pełne piegów policzki i wiecznie roześmiane oczy. Co tu robisz sama? Zapytał, siadając obok niej. Elka opowiedziała mu wszystko o wyjeździe mamy, o smutku, który poczuła i o swojej misji zdobycia trzech darów miłości. Adaś słuchał uważnie, a potem klasnął w dłonie. Elka, to najpiękniejsza przygoda, jaką słyszałem. Ale czy nie brakuje jednego daru? Trzy wystarczą, odpowiedziała, ale zaraz się zamyśliła. A może nie? Adaś uśmiechnął się. Może czwarty dar to ten, którego nie można dotknąć. Może to obecność. Albo wspólnota. Elka spojrzała na niego szeroko otwartymi oczami. Wiem, zawołała. Czwarty dar to czas. Czas, który mogę dać mamie. Najpiękniejszy dzień, kiedy będziemy razem. Zerwali się na równe nogi i pobiegli do domku Elki. Razem zaczęli szykować niespodziankę. Adaś narysował zaproszenie na najpiękniejszy dzień mamy w dolinie. Elka powiesiła balony zrobione z suszonych kwiatów i liści, a na stole rozłożyła trzy dary. W powietrzu unosił się zapach rumianku, mięty i ciepłego serca. Teraz tylko czekamy na powrót mamy, powiedziała Elka z nadzieją. Następnego ranka niebo było różowe jak wata cukrowa. Ptaki ćwierkały specjalną melodię, jakby wiedziały, że dziś wydarzy się coś ważnego. I wtedy zza zakrętu pojawiła się znajoma sylwetka.
Milena szła powoli, zmęczona, ale z uśmiechem. Gdy tylko zobaczyła dom i balony, przyspieszyła kroku. Elko, zawołała. Dziewczynka wybiegła przed dom i rzuciła się mamie na szyję. Wszystkiego najlepszego, mamusiu. Milena przytuliła ją mocno, a potem spojrzała na dom i wszystko, co przygotowała jej córeczka. Co to wszystko? Zapytała wzruszona. To prezenty dla ciebie, mamusiu, odpowiedziała Elka z dumą. Wyruszyłam w podróż po całej dolinie, by znaleźć dary, które pokażą ci, jak bardzo cię kocham. Milena spojrzała na stół, lśniącą szyszkę, rysunek pełen kolorów, złoty płatek i ciepły uśmiech córki. Dotknęła każdego przedmiotu powoli, jakby dotykała samego serca. Elko, te dary są piękne, ale najpiękniejszym jesteś ty. Elka przytuliła się do mamy. Chciałam, żebyś wiedziała, że jesteś dla mnie wszystkim. Milena uśmiechnęła się przez łzy. A ty dla mnie, córeczko. Dziękuję ci za ten najwspanialszy dzień mamy. Nie zapomnę go nigdy. Objęły się mocno, a nad ich domem, w blasku zachodzącego słońca, pojawiła się tęcza. Nie dlatego, że padał deszcz, ale dlatego, że kiedy serca są pełne miłości, świat robi się kolorowy sam z siebie. Koniec.